Widzowie, dzisiaj nagrywam tutaj takie coś. Możecie sobie napisać tutaj nazwę. Wyścig pulpizowy, coś takiego i książki na końcu. Emotka. Zagrajmy w to. Dobra. Idź. Jezus, jak ja to szybko chodzę, popatrzcie. A skąd ja mam to wiedzieć? Skoro tu nic nie ma. I teraz z nią tam. Czy ja to w ogóle muszę skakać? No nie wiem. O Jezus. Co tu są za odgłosy? Owca. Coś, coś tam, coś tam. Dobra, lepiej będę skakać. Tutaj. Do tego miejsca. Tutaj. Tutaj. O Jezus Maria. Ale o co chodzi? No tego nie lubię. Tu, dobra. Idziemy. No o co chodzi? O co? Czemu ja spadłam? Czy ja teraz... Ściany. Ściany. Ściany wolę. Patrzcie, tu my klikamy. Ściany wybrałam, a nie wiem co jest, o co tu chodzi. To jest też gra, w której nie wiem o co chodzi. Tak jak... O, chyba będą ściany. O, dobra. Owo... Dobra, to wejdę. Mm, dobra, to... Banan, kto by tego nie wiedział. Morwy, to są to? Dobra, tu ja idę za ludźmi, ja nawet tego nie czytam, nie? Ja tu patrzę tylko, czy oni dedną, czy nie. I czemu ja mam tak mało życia? Co źle? Aha. Owoce, M, E, czy N, nie. C. Czy coś takiego.
Banan, to było tu. Tutaj nie wiem, co było to. Brzoskwinia. Jujube? To jest to? Jujube. Dobra, to, bo to jest bananowy owoc. Jaki tam? Grapefruit. A to, bo kolczate. Uchuwa. Złata. Co ona ma z włosami? Aha. Nie zdążyłam. Oczywiście ściany, nie? Bo ściany są lepsze. I czemu tutaj tak szybko biega? Ściany. Fajnie po tym biega. I pokażcie, jak to wygląda z góry. Jak my tak po tym biegamy i to klikamy. <laughs> Jak to fajnie wygląda. Śmiesznie, jak taka klawiatura. O dobra, zaraz tu będzie. Dwa. One. Okej. Dobra, to... Ej, tu są pieski! Mopsik. Ten. Ja bardzo się znam na pieskach. To. Bichon. Frise. Dobra, tu było to. Tutaj chyba postawię na to, bo na tamtym umarłam. Okej, teraz ten. Ojeju, jaki piękny to było chyba to. A tu? Tybateński to jest ten. Dobra, to. Ojeju, patrzcie na tego. Ale ten już był, ja temu nie wierzę. Ten. Nowa. Nowa fontanna. Kurde, umarłam. Dobra. Ja nie zdążę tego, nie? Tu. Tu. Tu było to. Tu było chyba to. Tu było to. Tu było to. Tu było chyba to.
Kurde, no nie zdążyłam. E, ściany. Szukamy, bo tu chyba wybieramy kategorię. Dobra, to makijaż, bo wcale się nie znam na makijażu. A tu co to jest? Ej, dobra, narzędzia. Cyrk, nie. Dobra, wybrałam <laughs> narzędzia. Co to za świnka? O, o ja. Czekajcie, jakby z tego wyjść? Chyba tu jeszcze raz. O nie. Dobra, tu jest to. Okej. To ej, ale ja chciałam ścianki. Hmm. Sprężynka. To. Nie chcę wiedzieć, jak to się umiera. To, to, to. To chyba to przejdę. To. To. Ja tu czekam, aż oni wybiorą, oni są odważniejsi. To. To. I to, i to. I przyszłam. Dobra, idziemy jeszcze raz. Bo teraz już mam tu każdy praktycznie wie. Cały czas słychać to jej. O ja. Ale oj. Hm. Ale ktoś tu wygrywa. Ej, bo chyba jak to się wygra, to właśnie jest to jej. Ej, chyba, my chyba ta grupka, z którą ja byłam, to chyba jako pierwsza wygrała, słuchajcie. Znaczy, no tu nie ma grupka mi oczywiście, tylko ja <laughs> grałam, także na zasadzie takiej, że z ludźmi. Nie. Takie i seby e, narzędzia te może by albo słuchajcie, co tu jest? Dobra, makijaż wezmę.
Nie zjedz wszystkich. Nie zjedz wszystkich.
Będę patrzeć na innych. Co mnie to? O, widać, patrzcie, tu widać jakie jest. O, widzieliście? Dobra.
Kurde, umarłam. Była y, ta paletka. Dobra, ja sobie tak będę szpiegować. Gdzie iść? Tutaj, tutaj ludzie chodzą. Ale tak ludzie szli. Dobra. Dobra, pójdę może. No nie da się, dobra, nie gram w tą grę, gramy w coś innego. Zdenerwowałam się. No to chyba na tym kończymy, co? To pa!